Kochani, jak to jest dobrze być dzieckiem Bożym, prawda? Zaśpiewaliśmy Abba Ojcze, a my jesteśmy Twoimi, Ojcze, dziećmi i dziękujemy Ci za to. Dziękujemy Ci za to. Jesteśmy siostrami i braćmi. Dzięki temu jednemu Ojcu, który nam posłał Pana Jezusa, swojego Syna. Coś niesamowitego. To nie wiem, czy czujecie to. Jak podawałem Komunię Świętą i patrzyłem na oczy tych przyjmujących Komunię Świętą twarze, widać niesamowitą radość, pokój. Przyjmują Jezusa Chrystusa samego, którego nam Ojciec posłał, a On stał się dla nas wszystkim bratem i my jesteśmy siostrami i braćmi. Dziękujemy Ci, Ojcze Niebieski, za to, żeś nas przyprowadził tutaj dzisiaj do Matki, danej ku obronie naszego narodu. Zawsze nas broniła. Dziękujemy Ci za Jasną Górę. Dziękujemy Ci za Matkę. A jeżeli to dziękujemy za cały Kościół. Ekscelencjo, księże biskupie, księże biskupie, kochany przyjacielu nasz, księże biskupie Stanisławie, ordynariuszu diecezji łomżyńskiej, Bóg zapłać za to słowo, za każde słowo. Bóg zapłać księdzu biskupowi, ordynariuszowi diecezji świdnickiej, księdzu biskupowi za to, że już dzisiaj przyjechał. Już dzisiaj. I księdzu biskupowi z pięknego, z pięknego miasta, z Padwy Północy. Skąd? No z Zamościa. Bóg zapłać. Diecezja zamojsko-lubaczowska. Bóg zapłać, księże biskupie, za to, że ksiądz biskup jest i życzymy, żeby wszyscy ludzie byli z księdzem biskupem, cała diecezja z księżmi biskupami, żeby byli tylko dobrzy współpracownicy, prawdziwi siewcy. Wszystkim kapłanom z całego serca Bóg zapłać. Według wszystkich tytułów, ja żebym nie chciał żadnego pomylić. Wiem, że są tu infułaci, pewno jutro zobaczymy. Są prałaci, są kanonicy, profesorzy, przeróżni. I ojciec Kamil z biało-czerwonym moherkiem. Niech ojciec pokaże.
A on jest wojskowym księdzem też.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. A wiek to wiekowi ogłasza na Jasnej Górze tu Matka nasza i do tej Matki tak serdecznej przyszedł dzisiaj ojciec dyrektor i przyprowadził wspaniałą polską rodzinę, rodzinę Radia Maryja.
Ja myślę, że to Matka Boża przyprowadziła. Tak, proszę zobaczcie, ten biało-czerwony moherek. Tak. Wszystkim z całego serca wielkie, wielkie Bóg zapłać. I pierwsze, jeżeli mogę powiedzieć, za chwileczkę oddamy się Matce Bożej do dyspozycji znowuż. Tak? Patrzę na zegarek, bo dwadzieścia po mamy. Czy będzie koncert jakiś jeszcze? A może marsze pograją nam, prawda? Dobra orkiestra, prawda? Piękne, dziękujemy. To jest Śląsk. Ale to jest polski Śląsk, prawda? Tak czy nie? No, żadne tam jakieś działania anty. W każdym razie tak, Bóg zapłać. Prosimy jeszcze później takiego marsza może jednego, drugiego, żeby aż nogi poruszyło, prawda? Tak, bo my też jesteśmy wojsko, Boże wojsko. Kochani, mamy wspaniałych księży biskupów, kapłanów i wspaniały Kościół. Ale jeżeli mogę jeszcze zwrócić uwagę na coś, co mnie tak poruszyło dzisiaj, to zobaczyłem te biało-czerwone znaki, a na nich napisy przeróżnych miast. I napis z Niemiec, miasto niemieckie i biało-czerwona flaga. I w różnych, jutro zobaczymy dużo jeszcze innych i widzę z Londynu, widzę z różnych miejscowości. Tam, gdzie bije polskie serce, tam jest Polska. Katolicka, piękna. I oby tak było dalej. I widzę taki jeden napis na biało-czerwonej fladze. Największa miłość po Bogu to Polska. To powiedział, to powiedział wielki prymas Polski, ksiądz kardynał, sługa Boży Stefan Wyszyński, bez którego nie mielibyśmy papieża Polaka. On nas tu przyprowadzał. I zatrzymuje się mój wzrok na tym krzyżu, na ołtarzu. To jest ten krzyż, który Ojciec Święty dokładnie ten sam. On jest własnością księdza arcybiskupa metropolity lwowskiego Mieczysława Mokrzyckiego. Jutro on tu będzie. Ten krzyż trzymał Ojciec Święty w Wielki Piątek, przytulał go. Ten krzyż jest z nami. I tak jak ta pieśń była, Abba Ojcze, i widać tu, jak tak patrzę na wszystkich, to mówię, cieszy się Pan Bóg, cieszy się Matka Najświętsza, ale cieszy się Jan Paweł drugi na pewno i jest z nami. I gdy zaśpiewaliśmy to Abba Ojcze, dwadzieścia lat temu pierwszy raz tu zaśpiewali, to była młodzież, rzesze młodzieży. Kto z was wtedy był tutaj? Ciekawy jestem. Był ktoś wtedy? Rękę do góry. Proszę, zobaczcie, ilu księży. Widzicie, ile z tej młodzieży księży? A kto z was jeszcze był? Wyżej, bo nie widać. Widzicie, śpiewaliście to wtedy? To ułożył ojciec Jan Góra te słowa i zaśpiewali. Dziękujemy mu za to i dziękujemy za tę pieśń i za to, że Ojciec Święty tak bardzo chciał, żeby śpiewać tę pieśń. Wtedy się bardzo cieszył. Myślę, że i dzisiaj się bardzo ucieszy. Także to wszystko mi przypomina takie znaki szczególne tutaj. Jakoś tak poruszają moje serce też. I wy wszyscy tu zgromadzeni. Naprawdę to jest wielka miłość. Widać wielką miłość do Pana Boga, do Kościoła, do Ojczyzny, do ludzi. Wielka miłość. Oby ta miłość rosła. Jeżeli mogę powiedzieć jedno, patrzę na wspaniałych biskupów, ale jeszcze jedno, o miałem powiedzieć. I tam widzę Chrystusa Świebodzińskiego. On z daleka króluje, widać z daleka na ulicach, przepiękny. On też przeszkadzał niektórym mediom. Widziałem, jak amerykańskie media, w amerykańskich mediach wyśmiewali się z tego Chrystusa, w niemieckich wyśmiewali się z tego Chrystusa. No cóż, trzeba się jakoś tak modlić za tych ludzi i, i pracować, być siewcą. I jeszcze jedno. Mamy wspaniałych biskupów, wspaniałych kapłanów, Kościół. Nie dajmy sobie, nie dajmy sobie, nie pozwalajmy sobie na to, nie pozwalajmy sobie na to, żeby poniewierać pasterzy w Polsce. Raz po raz to się widzi. I tak myślę o przeróżnych prześladowaniach Kościoła w historii, o przeróżnych prześladowaniach, nie będę o tym mówił teraz. To najpierw wyśmiewali, najpierw odbierali dobre imię, a później mordowali.
Tak było w Meksyku, tak było w Hiszpanii, tak było w Rosji, tak było. To robił Hitler, to robił komunizm, a później mordowali. A teraz można zamordować jeszcze, jeszcze gorzej. Jeszcze gorzej. I widzę, że może być taki w historii był józefinizm. Pewno znacie to z historii. Cesarz Józef mówił nawet, ile świeczek ma się palić na ołtarzu. Ingerował bardzo mocno. Ale jeżeli idzie ingerencja władzy razem z mediami przeciwko kapłanom, to chyba jest gorsze jeszcze od józefinizmu. Razem z mediami. Media, w których będzie rzeczywiście dialog, komunikacja, komunikacja, komunikować się ze sobą, rozmawiać na argumenty, w rodzinie się rozmawia. Czy nie tak jest u was? Mąż z żoną rozmawia, dzieci rozmawiają, teściowa, teście, dziadki i każdy coś powie, coś powie. Musi być komunikacja, a nie nawzajem szczucie. Jeżeli jest, jeżeli władza jakakolwiek idzie i ma do dyspozycji media przeciwko, powiedziałbym, ich ideologii, ich interesom, no to jest dramatycznie. Raz po raz też w Polsce widzę, jak z wysokości tych, tych powiedziałbym, potęg medialnych kpią sobie z patriotów dobrych, z tych, którym zależy na ojczyźnie, na ludziach, na rodzinie, z tych, którzy z kościoła, z księży. I co tu potrzeba? Tu potrzeba ogromnej modlitwy z naszej strony, ale i rozumu. I prośba do każdego, do każdego z rodziny Radia Maryja. Nigdy nie przyłączajmy się do tego kamienowania kogokolwiek w Polsce. A kapłani, biskupi są namaszczeni Duchem Świętym. A Pius dziewiąty błogosławiony powiedział, kto kąsa Kościół, ginie. Wcześniej czy później ginie. Bo Duch Święty nie pozwoli sobie na takie niszczenie.
Tym bardziej gdzie jak gdzie, ale w kraju błogosławionego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego szanujmy kapłanów. Jemu tak zależało, żeby Polska poniosła Ewangelię do tej Europy. Do tej Europy. A mówili nam, jak mieliśmy wejść do tej Unii Europejskiej, to nam mówili, że będziemy ewangelizować. Kościół będzie miał takie szanse. A jak jeden ksiądz pojechał do Brukseli nie w swojej sprawie, to go chcieli zatłuc od razu. Jak powiedział, trochę prawdy. Bardzo krótko. Oczywiście na skróty, bo nie było można dużo. No widzicie, ja też myślałem, że to będzie taka ewangelizacja, otwarte oczy, ręce, serce. Ale to nic, mamy co mamy pośmiać się, pobłogosławić i do roboty, do ewangelizacji. Życzę naprawdę nigdy, nigdy nie kamienujmy księży. Nigdy. Gdybyśmy tak mogli napisać białą księgę, to myślę, że każdy biskup miałby taką białą księgę prześladowań. W Polsce, w Polsce, w naszych czasach i przez media odbieranie dobrego imienia zatłuką żywcem, tak jak księdza arcybiskupa Wielgusa. Za to też musimy odpowiedzieć i Pan Bóg za to nas zapyta. Bo to jest dramat. Nikt nie ma prawa drugiego człowieka obmawiać, mówić na niego w mediach, gdzie indziej, po sądach włóczyć, jeżeli on nie ma prawa się bronić, jeżeli mu się usta zamknie. Nikt nie ma prawa, nikogo, bo to nie jest demokracja. To nie jest demokracja. To się kłania ten stary system, ale może jeszcze ulepszony. W białych rękawiczkach. To tyle, kochani. A więc kochamy Kościół. Kochamy Kościół czy nie? Bo kochamy Pana Boga, tak czy nie? I kochamy Matkę Bożą? No to co, to będziemy ewangelicznymi siewcami czy nie? No i pomyśleć jak? Siać, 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 siać. Ale w Kościele, w zjednoczeniu z biskupami, nie po swojemu, bo to są dziczki. To i są dziczki, później źle to wyrasta i to jest... Kochani, a może jeszcze sobie zaśpiewamy po całej ziemi brzmi Ave Maria i oddamy się Matce Bożej, jeżeli księża biskupi nam pozwolą. Ale to są tak, tak cierpliwi biskupi, że chyba pozwolą nam. Zaśpiewamy po całej ziemi brzmi Ave Maria, dobrze? To mocno, Ojcze Piotrze.
Po całej ziemi brzmi Ave Maria.
Wszystkie ludy i narody Cię sławią, Maryjo. Już dwa tysiące lat chronisz w swych dłoniach świat. Ave Maryja, po całej ziemi brzmi Ave Maryja. Wszystkie ludy i narody Cię sławią, Maryjo. Już dwa tysiące lat chronisz w swych dłoniach świat. Ave Maryja, po całej ziemi brzmi Ave Maryja. Wszystkie ludy i narody Cię sławią, Maryjo. Już dwa tysiące lat chronisz w swych dłoniach świat. Ave Maryja.
Kochani, jeżeli mogę jeszcze to, tą pieśń, to jest też dla mnie jakaś nauka. Napisała pani Gołaszewska. Są dwie siostry. Pamiętam, w pielgrzymce warszawskiej szliśmy, grały na akordeonach, na różnych tych instrumentach i dzisiaj słyszałem tę pieśń w Radiu Maryja też. A jedna z nich gra tutaj na Jasnej Górze, a jedna jest w Ameryce, a mama chora w Gniewkowie chyba. Tak, mama chora, pozdrawiamy tą mamusię. I wiecie, co te, co te, co te dziewczyny zrobiły? Czy jedna ta ze Stanów Zjednoczonych?
Mila.
Mila, ojciec mi podpowiada. Ojciec, ojc, ona zorganizowała w Ameryce pieszą pielgrzymkę do Częstochowy Amerykańskiej w stanie New Jersey z Great Meadows.
Zorganizowała pielgrzymkę do Ameryki.
Już parę, kilka lat już chodzą i to już tysiące ludzi, po parę dni. Bardzo daleka. Wiecie, jaka, jakie to było zdziwienie dla Amerykanów? A teraz Amerykanie wchodzą w to. A, a z Chicago, z Chicago inni zrobili, świeccy zaczęli. Pielgrzymkę pieszą, Polacy oczywiście, do Maryville. Tam jest też piękny, tam są ojcowie ser, Salwatorianie. Dobrze, ojciec, jego królewska mość, ojciec Jan mi powiedział. Tak. On jest bardzo dobry też. Wszyscy ojcowie są wspaniali w Radiu Maryja, zresztą nie tylko w Radiu Maryja. Tak. W każdym razie i tę pieśń ona napisała. Zobaczcie, co potrafi jeden człowiek.
I to jest posłuchać Ducha Świętego i siać. I tam już tysiące chodzą. Jakie wielkie owoce. Także każdy, niech nikt nie, mo- nie mówi, że nie może być siewcą. Wszyscy mogą być. Pismo. W każdym domu katolickim katolickie pismo. Młodzieży dać pismo. Jest takie piękne, miłujcie się. Dać, niech oni dobrze rosną, a nie dziadostwo takie pokręcone. Później. Przecież to... Ja nie mówię, które, wy sobie sami obserwujcie, jakie to trendy idą pokręcone na ten świat, prawda? Chociażby przeciwko rodzinie. Ja dzisiaj się dowiedziałem, że w Gdańsku jakieś muzeum robią homoseksualistów i lesbijek. No też, żeby pokazywać kulturę europejską. Tak. No tak, za pieniądze wasze. Za post... Tak, tak. Dlatego myśleć, ewangeliczny siewca musi rozumieć, mieć rozum i używać go, a nie odrozumiony. Od czterdziestego piątego roku życia pracuję nad tym, żeby odrozumieć człowieka. I te, te media nad tym pracują, dlatego tym bardziej i dlatego kochamy Pana Boga, myślimy, jak krytykują księży, nie powtarzać, porozmawiać w domu i nie rzucać kamieniami. Pamiętajcie, siostry zakonne, księża to są nasi bracia. Nie zapomnę mojej świętej pamięci mamy, mówiła: synku, jak mówią na któregoś księdza, to jakby na ciebie mówili, serce mi pęka. Niech wam pęka serce, jak będą mówili na księży. I nie pozwólcie na to. Ci chodzący wszyscy do kościoła, nie pozwólcie nigdy. Nawet gdyby były jakieś błędy, my jesteśmy ludźmi, co wy myślicie? Co wy myślicie, że, że ja nie mam nerwów? Przecież to człowiek się musi cały czas opanowywać. A wy macie nerwy? No to co? Jakbyście nie mieli, to byście nie żyli. No. Tylko trzeba opanowywać to. No i różne rzeczy. Człowiek też ma już dość nieraz. Jak ma taki ogród zoologiczny na tym świecie, to przecież zwariować może. No. Ja nie mówię, który. To jest dużo jest ogrodów zoologicznych. W każdym bądź razie kochajmy księży, to jest pierwsze. I nie dajmy. Dlaczego mówię? Bo ja widziałem, jak na księdza biskupa Stanisława, jak wiedział rok przedtem, jak go jedna te, że go jedna telewizja zaatakuje. I zaatakowała, bo nie był poprawny politycznie, bo nie poszedł tak, jakby oni chcieli. A jakby poszedł tak, jakby chcieli, to by, to by, ho, to by go wynosili, jakie medale by dostawał, a nawet dotacje by miał z Unii Europejskiej. Nie tylko z Unii. I tak każdy biskup, każdy biskup. Kochani, to tyle. Oddajmy się Matce Bożej. Jeszcze tylko to, modliliśmy się za siostry zakonne i niewymienione były też siostry Józefitki, siostra, bo ona tak tylko do gotowania, siostra Leonila i siostra Teresa Służka, bezhabitowa, elegancka dziewczyna.
Ale siostra zakonna też za wszystkich się módlmy, wszystkim bądźmy braćmi i siostrami. A teraz także ewangelicznymi siewcami. Oddajemy się Matce do, Bożej do dyspozycji. Niech w nas i przez nas zwycięża. I kochajmy. Błogosławmy tych, którzy nas prześladują.